To jest życie.
Zamieniłam beton na dżunglę, stres na spokój.
Jest to świetne miejsce, żeby wychowywać dzieci.
Nowe odcinki. Jestem z Polski. Od wtorku do piątku o 21:50 w TVN Style. Super Architekt powraca.
Cześć Krzysiek. Po amerykańsku tak do roboty.
Inspirować!
Świetnie, to dobrze.
Przedziałek można zrobić, tak.
Będzie pięknie.
Wszyscy będą zadowoleni.
Robimy wielką niespodziankę. Zwykły, prosty trik.
Ale cudnie! To mi się najbardziej podoba.
Zobaczcie, efekt.
Wow, ale magia.
Nowy program. Będzie pięknie. W sobotę o 18:05 w TVN Style. Ich radość życia jest zaraźliwa.
Ile rzeczy człowieka może ominąć w życiu.
Nowe odcinki. Cały jej świat. W niedzielę o 15:30 w TVN Style.
Jestem ponad chmurami. Czy to nie jest romantycznie?
Nowe podróże i nowe przygody.
Oh my god! Na taki widok to ja właśnie czekałem. Czego chcieć więcej?
Nowy sezon. Do zobaczenia w niedzielę o 16:30 w TVN Style.
Po 40. Bang! Wszystko szwankuje. Hormony rządziły do tej pory naszym życiem, a teraz właśnie zaczyna panować bezkrólewie.
Dlaczego te hormony nam to robią?
Możemy zacząć myśleć o sobie. W tym starzeniu się możemy sobie tak pięknie odpuścić. Będziemy odczarowywać starzenie się. Ej stara, koniec tematów tabu.
Nowy program Ej Stara. W poniedziałek o 21:50 w TVN Style.
Jest to proceder od prawa do lewa.
Chcielibyśmy porozmawiać o kilometrówkach pana. Możemy? Minutka. Wie pan, coś tu nie tak. Dlaczego pan nie chce tego ujawnić?
To jest po prostu nieprzyzwoite.
Posłowie otrzymują tę magiczną wiedzę, że to są dodatkowe pieniądze. Tego nikt nie sprawdza.
Ma pan umowę na najem, to jest jaki samochód?
To jest biały. Chyba Mercedes.
Cykl reportaży Drogie posłanki, drodzy posłowie. Czarno na białym w TVN24+.
Ej stara, zobacz. Widzę, nie widzę, widzę, nie widzę. Widzisz? No teraz widzę.
Ej, ale ja to wolałabym czasem nie widzieć.
Witkowska, to jest twój biznes. Nasz biznes, babski biznes.
Wiecie co? Ja to muszę sobie to chyba wszystko poukładać.
A ja ci w tym pomogę i nie pójdziesz z torbami.
O, cześć gwiazda!
Gwiazda lumpeksów. 70 zł za kilogram, dyszka za sztukę. Chcecie przymierzyć?
Jasne! Hej, hej, hej! A kto to teraz poukłada?
Dzień dobry.
Krzysiu? Co ty tutaj robisz?
Przyszedłem dobrać kolor. Będzie pięknie.
Oj, będzie.